Cześć, ja jestem Niebieski, a to jest Factorio i ta ilość laserów, którą tutaj tworzę, jest naprawdę duża. <laughs> Zdecydowanie się przydadzą, a w tym odcinku będziemy kontynuować e, tworzenie tutaj tego. Tak, to nawet jest ciekawy plan, żeby to jednak skończyć. <laughs> Prawdopodobnie to się przyda. Dlatego to właśnie zrobimy. Przy okazji ten pociąg jest tutaj i czeka, żeby się wyładować. Dobrze by było, chociaż najlep- najlepiej najpierw powinienem to przerzucić wszystko. <laughs> Te, najpierw przerzucę wszystkie surowce na przepalarnię. To jest najlepsza rzecz, którą mogę zrobić teraz. I czy jest coś, co będę potrzebował do tego? Nie jestem pewien, ale na pewno mogę wyrzucić lasery. Bo mam już ich prawie setkę. Setka, nie setka, ale jakieś pięćdziesiąt kolejnych się tworzy. To mi się przyda, tak. To mogę wyrzucić na pewno. Tego nie potrzebuję. Roboty logistyczne sobie poradzą, już lecą zresztą. I czy to jest wszystko? Zdaje się, że tak. Czy ja tworzę, tworzę w porządku. Czegoś tu jej braknie, czy co? Układów elektronicznych, co? Wiecie co, jako że potrzebuję trochę tych podajników masowych, ja tutaj specjalnie podrzucę o w ten sposób surowce. Dzięki temu od razu będę miał ich pewną ilość, która może mi się przydać. No już, w porządku. Zresztą roboty sobie poradzą, a ja tymczasem wezmę sobie kolejny. O, w ten sposób szybkie podajniki i trochę układów elektronicznych. Dobra, mam surowce, mam surowce. Więcej taśmociągów będę potrzebował na pewno. Tutaj są dwadzieścia cztery i to niewiele. dwadzieścia cztery taśmociągi to niewiele i mam jakieś do wzięcia? Mam jakieś do wzięcia, dobra, już je wziąłem. Skoro miałem do wzięcia, to je wziąłem. Zdecydowanie się przydadzą. Tymczasem z żelaza nieco na liniach zbrakło, ze względu na to, że nie jest połączone. Już się łączę, już się łączę i pojawi się na stanie. W ilościach, które potrzebuję. Dobra. Tutaj zrobimy coś takiego, żeby te linie szły obok siebie. Nie do końca to było w planie. Ale to za to już jak najbardziej. Teraz to też w porządku i jeszcze to także w porządku. Dobra.
Teraz to zadziała. Jeszcze będę musiał kombinować nad tym miejscem przy okazji. Czy to jest tutaj konieczne? No nie, to nie jest jakieś specjalnie konieczne tu. Poza drzewem drzewo zostaje. Drzewo zostaje, to jest drzewo, drzewo wieków. <laughs> Zostanie ze mną na zawsze. Nawet jeżeli uschnie całe, a uschnie całe już niedługo. Dobra, to jest tu. I na razie niech to tu zostanie. Teraz pójdę, przebuduję to. Ok, to powinno iść tędy. Zdecydowanie. Ok, jedno. A drugie jest tuż obok, więc też jest w porządku. O właśnie, jednej rzeczy zapomniałem. One tutaj powinny być mieszane, żeby akurat te warstwy dwie były w miarę równo dystrybuowane. Dobra, więc zrobię coś takiego. I to zadziała, tylko dam tutaj rozdzielacz. Ok, te teraz jest już tak, jak być powinno. Więc jedna mała zmiana, o której zapomniałem. Przy okazji to tutaj nie działa. O. Też nie zadziała, jeżeli dam to w tym miejscu. Zadziała na pewno. Chyba nie do końca. Okej. To powinienem przebudować. Więc to na szybko zmienię na takie, jakie być powinno. I bazowo to powinno wyglądać w ten sposób. To idzie tu, a to idzie tu. Natomiast to mi się już nie podoba. Tak, to już nie jest takie, jakie być powinno. Dam radę coś z tym zrobić. Znaczy jestem pewien, że dam radę coś z tym zrobić. O, i już wiem, co z tym zrobię, tylko dajcie mi rozdzielacz. Zrobię z tym coś takiego. I wtedy to już będzie takie, jakie być powinno. Tak, teraz jest już dobrze. Czyli nie muszę dużo robić, wystarczy, że wstawię to tu. <laughs> I tak w ten sposób się udało zrobić to, co trzeba. Ok, teraz pociąg jak tylko Jak tylko będą dostarczane surowce. Przy okazji chciałbym więcej roboportów. Te roboporty postawię po dwa. Po dwa, bo tutaj będzie przesył surowców. Właśnie po prostu tutaj będzie ładny. Dobrze będzie wyglądać, jeśli tutaj będzie taki przesył. Więc idę po roboporty. Ich nie mam. I dodatkowo te taśmociągi mogę usunąć. O, proszę bardzo, kolejne taśmociągi są już moje, są już ze mną. I już mi nie uciekną. Tutaj także są dodatkowe taśmociągi. Tutaj był przesył prądu. Tego się nie spodziewałem. Ale tak, taśmociągi są. A jak z prądem właśnie? Czy dobiłem już do setki? Tak, mam sto dwa megawaty. Jej. Teraz już mi tego nie zabraknie, ale chcę zabrać sobie to. Dużo tych rozdzielaczy. Nie wiem, czy ich będę tyle potrzebował, ale niech będą. Myślę, że tego będę potrzebował więcej, a ja chciałem roboporty, co? Tutaj roboty konstrukcyjne. Skąd ja mam tyle robotów konstrukcyjnych przy sobie? Skąd się mam? A jeszcze nie wiem skąd. Czerwone układy elektroniczne, to ja je zabiorę sobie stąd i wezmę je sobie stąd, wrzucę je tutaj. Dzięki temu roboport mi się stworzy. Przy okazji jakieś dodatkowe czerwone układy są? Są, świetnie. Jeden, aż jeden. Jeden. Jeden układ elektroniczny, zaawansowany. Ale wciąż tylko jeden. Czemu tylko jeden? Nie mam pojęcia. To nie jest do końca w moich planach. Troszkę się to różni. Ale i tak dałem radę złapać dwa roboporty. Całkiem nieźle. Pomyślmy o tym jako sukcesie. W końcu zdobyłem dwa roboporty. Dwa. O. Właśnie znalazłem coś, czego potrzebuję. Całkiem niezłej ilości. Tylko zapomniałem o tym. Dobra, wyrzucę też te zębatki. O, dobra, udało się. Zębatki, tą siarkę też wyrzucę. Siarki nie potrzebuję. Rudę żelaza także wyrzucę. Jest coś jeszcze, co mogę wyrzucić? Nie mam pojęcia. Zdaje się, że nie. Okej. Ale te zaawansowane układy elektroniczne zdecydowanie mi się przydadzą. O, proszę, roboty. Dobra, pójdziecie ze mną.
Pójdziecie ze mną, ja w tym czasie stworzę roboporty dodatkowe. Dodatkowe, które będą mi potrzebne. Przy okazji nabrałem pomysłu, jak zaradzić sobie z tym obszarem, ale to na późniejsze odcinki. Przyszłe. Naprawdę już niedługo się pojawią, no ale wciąż przyszłe. Okej, ty chcesz więcej zębatek także. I stali. Dostaniesz jedno i drugie i trzecie. Wszystko dla większej ilości roboportów. Potrzebuję ich właściwie tyle, ile mam. Ja ile ich mam? Gdzie one są? Czy ktoś widzi roboporty? Ja absolutnie nie. Dobra, tutaj są pięć. pięć roboportów to nawet wystarczająca ilość. Choć nie zaprzeczam, że dobrze by było mieć ich więcej. Tutaj akurat jeszcze się dwa stworzą. Jeden i jeszcze ten drugi. Niech się stworzy. Ok, stworzył się. Mam mój roboport. Przy okazji działka laserowe są tutaj. Już mam ich ponad setkę, prawie sto pięćdziesiąt i jeszcze ich się tworzy, czyli przekroczę sto pięćdziesiąt, tak? Tak, przekroczę sto pięćdziesiąt działek. Czy ktoś wie, ile tutaj będzie działek? kontrol C i zaraz sprawdzamy. sto pięćdziesiąt, dwieście, trzysta czterdzieści działek. Czy to będzie długością podobne do tego? Tak, czyli muszę trzysta pięćdziesiąt działek około nawet uzbierać. Mam sto pięćdziesiąt, mam połowę, nie całą. Nie przekroczę sto pięćdziesiąt, będzie sto sześćdziesiąt, sto siedemdziesiąt, więc dobra, mam połowę równą. Połowa ilości potrzebnej mi. Przy okazji wtedy będę mógł odciąć te działka stąd, co dzięki czemu też zyskam, no, łącznie razem z tymi tutaj, co się znajdują, będzie ponad setka. Ej, to sobie z tym poradzimy. Będę mogę stawiać już ten mur. Oczywiście najpierw stację wyładunkową. W końcu może skończę robić. Może być przydatna. Tutaj sieć roboportów. Oczywiście na razie kiepsko porozkładanych. One póź-, później się poprawią. Obiecuję to. Ten roboport zabieram. Tutaj czemu nie mogę wstawić? Nie mogę tutaj wstawić. Ok, więc to będzie bez roboportu. Niech i tak będzie. Ale niech będzie ten roboport tam. I teraz wrzucić to tutaj w odpowiednim stylu. A, to tutaj jest dość problematyczne. Na razie zrobię to w ten sposób. To nie jest dobry sposób. On będzie zmieniony, ale na ten moment to chyba najlepsza rzecz, którą mogę zrobić. Ok.
I powiedzmy, że to... Ja usunę to. Tutaj to sobie przeleci. Oczywiście jak skończy. Ponieważ trzy linie dla starej kopalni nie jest potrzebne. Nie ma aż tyle żelaza, żeby było potrzebne to. I teraz źle to podłączyłem. Już to zmieniam. Dobra, to idzie tu. To idzie tu. To idzie tu, w porządku. Tutaj także w porządku i tutaj także w porządku. Tutaj jest git. Tu jest git i tu jest git. Zostało tylko jeszcze to podłączyć. Na razie będzie w ten sposób, a żeby do tego mogło iść tak jak należy. I już wiem chyba, jak poprowadzę linię. Już chyba wiem. A teraz kolejnym etapem. U, mam rzeczy, których potrzebuję. Roboporty do roboty. W ten sposób. No, wyładowywać. Ten pociąg ma być pusty, ma krążyć dalej. Będę miał więcej żelaza. A chcę mieć więcej żelaza, więc to mi pasuje. Dobra. W ten sposób będę miał cztery zasilone linie z żelazem. Dobrze. I teraz tak, właściwie mogę zrobić tak, że ja to wszystko skopiuję. To wszystko mniej więcej dotąd. Tak, mniej więcej dotąd. Chciałbym bez... No dobra, w ten sposób. To wstawiłbym tutaj tak po prostu. Raz, dwa, dwa, dwa. Tutaj w tym momencie chodzi o zasilanie. Czy zasilanie? To raz, nie raz, dwa. Dobra. Więc jeszcze raz, raz i dwa. I to będzie w ten sposób, ponieważ tu... Raz, dwa, trzy, cztery. Mała pomyłka.
Czyli to się odsuwa o dwa blueprint. To jest ciekawe. Ale tutaj tylko tyle miejsca potrzebuję, ponieważ tutaj będzie szło paliwo wprost, a tutaj będzie szło dalej do kolejnego. I oczywiście to będzie... Wycinamy te drzewa. Tylko jedno drzewo ma zostać. I oczywiście to będzie paliwo rakietowe. Tak, paliwem rakietowym będziemy się wspomagać teraz. Wspomagać, będziemy go używać po prostu. Tak więc to będzie tutaj. Jeszcze dostarczenie jego będę musiał przemyśleć, chociaż nie, już właściwie jest na to plan. Już jest na to plan, chociaż jeszcze go nie widzicie. Ja też go jeszcze nie widziałem, ale wiem, że już jest. Wiem, że już jest, bo nabrałem pomysłu, jak on ma, jak będzie to wyglądać. To będzie wyglądać w ten sposób, że właściwie tędy będziesz, nie tędy, troszkę dalej. Tutaj będzie, aha, jeszcze, dobra. Czy jeszcze inaczej będę musiał to przemyśleć, troszkę dalej odsunąć. Powiedzmy tutaj. Czy to będzie w porządku? Powinno być. A to może na wszelki wypadek odsunę to jeszcze dalej. I teraz tak. Tutaj będzie to. To będzie szło tędy. A to będzie szło dalej. I tędy będzie szło paliwo rakietowe. Natomiast tutaj to będzie przechodziło tędy. I w ten sposób będzie to działać. Będzie to działać, czy nie będzie to działać. Wygląda, jakby miało to działać, więc uznajmy, że to będzie działać. Coś mi tu nie pasuje pod względem połączenia kolejowego. Widzicie? Nie składa się. Dobra, usunę to. Skopiuję całość tu, o, w ten sposób. I teraz tu to. I teraz będzie dobrze. W porządku. Pociągi dają radę. Roboty lecą, budują. Tutaj będą dodatkowe roboporty, które ustawię nawet sam. I oczywiście te będę musiał nazwy przystanków zmienić, ale to za moment. Włączę mój roboport. Tak, mój roboport się tutaj przyda.
Myślałem, że roboporty ustawi. A roboty się rozleciały. Rozleciały ustawiać wszystko inne, byle nie roboporty. <laughs> Typowe. Typowe do wszystkiego, co robię. Okej, ustawił roboport, ustawił roboport. W takim razie chyba przeżyjemy. Teraz tutaj jakieś się pojawi, jakieś się pojawiły. Tutaj chciałbym, żeby podajniki jednak na te stacje przede wszystkim najpierw poszły. A dopiero następne, żeby były w nowym miejscu. Dobra. Uuu, działka laserowe. Więcej działek laserowych. Ok, więc stacja tutaj będzie gotowa i będzie działać. Znaczy ona działa już na pewno. Ta stacja jest oczywiście jeszcze nieaktywna, ona się aktywuje później. Ta jest za to aktywna. I tak samo te kolejne też już powinny być aktywne. Z tego co pamiętam, wszystko jest włożone, zrobione jak należy. Dobra, mogę przejść sobie tutaj. Moje roboty dalej będą budować albo zrezygnuję z budowy. Akurat roboport się ustawi i roboty do mnie wrócą. A jest ich cała pięćdziesiątka. Była ich cała pięćdziesiątka. To czemu teraz wraca ich więcej? A... Wszystkie roboty z okolicy do mnie wracają. Przecież ja miałem tylko pięćdziesiąt robotów. Tylko pięćdziesiąt. Nie więcej. Więc czemu ich jest teraz więcej? Ktoś mi to wytłumaczy? Proszę mi to wytłumaczyć. Ile ich złapałem więcej? Tak dwa razy więcej. W porządku. Część wyrzucę. Bo jak powiedziałem, aż tylu nie potrzebuję. Dobra, czy ja mogę to w ten sposób połączyć? Myślę, że tak. Ok. To powinno być w porządku. Teraz jak to wygląda? To wygląda nawet dobrze. Tutaj jest takie połączenie troszkę dziwne, ale wciąż jest w porządku. Tak, więc myślę, że mogę powiedzieć, że teraz tutaj ta część miedziana zostaje skończona. Ok, to do usunięcia. Tu powinno wszystko działać. Tutaj tylko jedna rzecz. Powinienem teraz podzielić to na semafory, tak żeby tutaj mieściło się powiedzmy po cztery lokomotywy. Znaczy lokomotywa z czterema z czterema mm, zbiornikami, wagonami. To mi uciekło.
Tak więc to będzie tutaj i to będzie tutaj. Dzięki temu ruch będzie płynniejszy oraz czy tutaj mieści się lokomotywa? Tak, mieści się tu cała lokomotywa. Tutaj też chciałbym, żeby mieściła się jedna lokomotywa. Oczywiście ta lokomotywa jest już tak na wszelki wypadek. Dobra, przede wszystkim, żeby mogła zjechać tu. Świetnie, akurat przyjechała. Dobra, żeby tutaj po zjeździe... Chociaż nie, okej. Tutaj po zjeździe jest miejsce na jedną lokomotywę i nie więcej. W takim razie w porządku. Tak, tutaj chcę, żeby mieściła się jedna lokomotywa, bo to będzie taki bufor, gdyby <laughs> wszystkie stacje były zajęte. Bardzo niewielki bufor i aż tak sprawny nie będzie, ale będzie. Jego brak byłby gorszy niż to, że jest. Ok, idę odłożyć działka. I pójdę zająć się, zanim to się wszystko tutaj wybuduje, a trochę minie, zanim to się wybuduje. Tutaj sieć logistyczna jest ładnie podłączona. Trochę minie, zanim to się wybuduje, więc pójdę i zacznę budować ten mur tutaj. Tak, ten mur tutaj. Chcę odgrodzić kolejną część, tak żeby była kolejna, kolejna część po prostu w pełni bezpieczna dla mnie. I dla tego, co robię, po to, żeby mógł potem ruszyć na tą taką najbardziej niebezpieczną część. Te. Żeby to zrobić jak należy. Żeby zadziałało. Czyli muszę martwić się jeszcze miedzią. Ile mam miedzi? sto sześćdziesiąt tysięcy. Powinienem martwić się miedzią. Hmm. To może zamiast zrobić muru powinienem pójść po tą miedź? To jest dobre pytanie. Zastanowię się nad tym przed następnym odcinkiem. Na ten odcinek to będzie na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie. Zapraszam Was do subskrypcji kanału oczywiście. Zostawienia w górę, jeśli odcinek Wam się podobał. I zobaczymy się w następnym odcinku z Factorio. Cześć!